Monika Sułkowska, witam 18 października i zapraszam Państwa na informacje. Młodzież ze Szczawna Zdroju uczestniczyła w akcji pod nazwą Pola Nadziei rozpowszechnionej przez Polskie Towarzystwo Opieki Paliatywnej w Wałbrzychu. Na znak wsparcia dla chorych z hospicjum i ich rodzin posadzone zostały żonkile na skwerze Labiryncie w sąsiedztwie Domu Zdrojowego. W przedsięwzięciu oprócz szczawieńskiej młodzieży i dzieci wzięli udział władze Szczawna Zdroju oraz przedstawiciele hospicjum w Wałbrzychu.
Pola Nadziei to akcja wywodząca się swoim rodowodem ze Szkocji. Szybko przyjęła się w Polsce. W Wałbrzychu już od 6 lat w różnych miejscach sadzone są cebulki żonkili, które zakwitają na wiosnę. Sadzeniu towarzyszy zwykle oprawa i przemowy. Nie inaczej było i tym razem, jednak akcja Pola Nadziei wyszła poza ramy dotychczasowej granicy miasta, bowiem żonkile posadzone były tym razem w Szczawnie Zdroju.
Przede wszystkim podkreślę inspirację ze strony Polskiego Towarzystwa Opieki Paliatywnej, która już po raz szósty włącza się w realizację tego właśnie zadania. Ale równocześnie pytanie jest, dlaczego się włączamy? Przecież odpowiedziałby to w ten sposób. Kto z nas chce chorować? Czy znamy termin tejże właśnie choroby? A spotykamy się z tymi nieszczęściami, które dotknęły już ludzi, którzy są w hospicjum, którzy cierpią, którzy często wspominają i myślą, dlaczego mnie dotknęła ta przypadłość, ta choroba. W związku z tym uważam, że odzywają się u każdego jednego człowieka całkiem naturalne odzewy, które chciałby przekazać, że chociaż w części utożsamia się z nimi, z ich bólem i w ten sposób chce także pomóc.
Towarzystwo Miłośników Szczawna Zdroju włączyło się do akcji organizowanej przez Towarzystwo Opieki Paliatywnej w Wałbrzychu, które od kilku już lat, a właściwie od samego początku istnienia akcji Pola Nadziei jesienią sadzi żonkile, które są symbolem odrodzenia i walki z przeciwnościami.
Towarzystwo Miłośników Szczawna Zdroju włącza się do akcji organizowanej przez Towarzystwo Opieki Paliatywnej, mając na uwadze pomoc ludziom chorym. Będziemy poszukiwać wolontariuszy, będziemy zachęcać do pomocy, tak żeby wspólnie działać. Opieka paliatywna jest opieką stałą, jest opieką potrzebną i w związku z tym, rozumiejąc te wzniosłe cele, idee, jakimi kierują się Pracownicy opieki paliatywnej, jak pani Kowalczyk, jak inni, chcemy również włączyć się w tą akcję i pomagać.
W Wałbrzychu sadzenie żonkili stało się już tradycją i nikogo już nie dziwi barwny pochód dzieci i młodzieży z cebulkami i łopatkami w dłoniach. Jak twierdzi Henryka Kowalczyk z Wałbrzyskiego Hospicjum, poprzez takie działania chcą zarazić inne miasta poza Wałbrzychem do akcji Pola Nadziei.
Pomysł zrodził się stąd, że nasza wałbrzyska akcja już się tak bardzo rozrosła, że pomyśleliśmy wspólnie, że może będziemy tak poprzez pączkowanie zarażać tym pomysłem też inne miasta. I Szczawno jest pierwszym takim miejscem, gdzie poza Wałbrzychem społeczność miejscowa, uczniowie szkoły postanowiły zebrać się i tutaj takie poletko żonkilowe założyć. I bardzo mi się to podoba i z wielką przyjemnością tu uczestniczymy w tym spotkaniu, w tej uroczystości.
Władze Szczawna-Zdroju włącznie z Towarzystwem Miłośników Szczawna same wyszły z propozycją pomocy hospicjum poprzez wychowanie dzieci i młodzieży.
Przyszliśmy w celu zasadzenia żonkili, na które zbieraliśmy fundusze jako wolontariusze w szkole. Wszystkie klasy w zespole szkół Marii Skłodowskiej-Curie zbierały po prostu pieniążki do puszek na zakup żonkili, które dzisiaj tutaj uroczyście tak sadziliśmy.
Pąki żonkili pojawią się już wiosną na skwerze niedaleko domu zdrojowego. Będą widoczne i przypomną wszystkim tym, którzy będą przechodzić obok, że wśród nas nadal są ludzie potrzebujący wsparcia, którzy są chorzy i cierpiący.
Skrzyń ze srebrem rodowym oraz bronią należącą do rodziny Bem poszukiwano w ogrodach pałacu w Jedlince. Pomimo prawie 3-godzinnej akcji skanowania gruntu specjalistycznym sprzętem oraz użyciu koparki nie udało się odnaleźć skarbów. Skrzynie zostały zakopane przez Erykę Bem, właścicielkę pałacu, która w 1945 roku musiała uciekać przed zbliżającą się armią rosyjską. Poszukiwanie skrzyń z rodowymi skarbami miało już miejsce w kwietniu tego roku. Potomek przedwojennych właścicieli pałacu, Günter Bem, który w czerwcu odwiedził posiadłość, wskazał jednak inne miejsce, w którym mogły znajdować się skarby. Poszukiwacze posiłkowali się również dziennikiem Eriki, która opisuje zakopanie przez nią trzech skrzyń na terenie pałacowych ogrodów w 1945 roku. W tym czasie obiekt był już w posiadaniu nazistowskiej organizacji Todt, a Armia Czerwona szybko zbliżała się do ówczesnego Tannhausen. W trzech skrzyniach znajdowało się srebro, broń oraz porcelana. Ostatnia z nich została odnaleziona w latach 90., jednak nie wiadomo, gdzie znajduje się jej zawartość. Odkrywcy, którzy mieli nadzieję znaleźć dwie pozostałe skrzynie, wykorzystali najnowocześniejszy sprzęt georadarowy, który przeskanował teren wokół budynków gospodarczych. To właśnie tam, a nie jak wcześniej myślano w pałacu, mieszkała w tym okresie Erika Bem. W poszukiwaniach uczestniczyła ekipa Telewizji Polskiej, która nagrywała program historyczny Było, nie minęło.
Drodzy Państwo, wiemy, że tutaj na tym pierwszym kawałeczku niczego nie ma. Przenosimy się wyżej.
Po około godzinie poszukiwań eksploratorzy natrafili na potencjalne miejsce zakopania skarbów rodowych. Georadar wykrył inną gęstość gruntu, co świadczyć mogło o ingerencji ludzkiej w tym rejonie.
Bardzo płytko, ona leży na głębokości około 45-50 cm.
Ale kapiemy?
Znaczy, no warto jest kopnąć, żeby sprawdzić. Oczywiście bez weryfikacji ręcznej tego się nie da zweryfikować, czy to są skrzynie, czy nie. My możemy tylko stwierdzić, że jest to anomalia i to dosyć wyraźna.
Do działania przystąpił ciężki sprzęt, który czekał w gotowości. Koparka odkryła warstwy ziemi, odsłaniając niestety jedynie kamienie. Zawiedzeni, ale zmotywowani poszukiwacze przystąpili do dalszej eksploatacji terenu. Po prawie 3 godzinach wiedziano już, że skrzyń nie ma w rejonie poszukiwań.
Wydaje mi się, że jeszcze tam były takie dwa miejsca, gdzie nie do końca wybraliśmy takie, można powiedzieć, śmieci. I tam mogło to być, ale to jest takie naprawdę na bardzo nikły procent.
Warto czegoś jeszcze szukać w Jedlince, czy to rzeczywiście tajemnice zostały praktycznie rozwiązane?
Jeżeli chodzi o skrzynię, to jestem bardzo sceptyczny po dzisiejszym dniu, a jeżeli chodzi jeszcze o inne tematy związane z tunelami odnośnie pałacu, to myślę, że warto.
Wskazania georadaru w innym miejscu wykazały właśnie na możliwość istnienia tunelu tuż obok pałacowych murów. Pomimo wykopania prawie 3-metrowego rowu nie znaleziono jednak podziemnego korytarza. Tym razem radar wykrył dawny murek oporowy, który znajdował się w głębi pagórka. Nie oznacza to jednak, że Pałac Jedlinka nie kryje kolejnych tajemnic. Przypomnijmy, że w kwietniu tego roku znaleziona została zamurowana piwnica oraz tunel biegnący pod podłogą obiektu.
Podaj łapę to projekt realizowany przez wolontariuszy Toyota Motor Manufacturing Poland. Podczas tej akcji zbierano artykuły przydatne dla podopiecznych Wałbrzyskiego Schroniska dla Zwierząt. To wspaniały gest, tym bardziej, że zbliża się okres zimowy.
Ponad 30 worków żwirku dla kotów, parędziesiąt kilogramów karmy dla zwierząt oraz koce i posłania zebrali wolontariusze fabryki Toyota Motor Manufacturing Poland. Projekt Podaj Łapę, realizowany wspólnie z Fundacją Emir, przyczynić ma się do polepszenia warunków podopiecznych Wałbrzyskiego Schroniska dla Zwierząt.
Zebrane zostały przede wszystkim karma przeróżna, tak, i sucha, mokra, ale też takie rzeczy, które pracownicy uznali, że im już nie będą służyć, bo zwierzaki, ich przyjaciele w jakiś tam sposób już z tego wyrosły, a więc oddali to. To są kosze wiklinowe, legowiska, smycze.
Dary zbierane były przez klub wolontariusza, który działa na terenie zakładu Toyoty. W akcję włączyli się pracownicy firmy, którzy kupowali bądź przynosili z domów wszystko, co może się przydać czworonogom mieszkającym w schronisku. Pomoc taka jest szczególnie ważna w okresie jesienno-zimowym.
Schronisko nasze niestety jest przepełnione i nie jest w stanie przyjąć jakiejś większej ilości zwierząt, a największy problem dotyczy dziko żyjących kotów. To jest problem, z którym się zmagamy od kilku miesięcy i no, Tutaj myślę, że przy wsparciu właśnie Toyoty, przy takiej szerszej reklamie telewizyjnej więcej osób zgłosi się do nas w celu adopcji tych małych kotów.
Nie jest to pierwsza akcja klubu wolontariusza z Toyoty. W działaniach uczestniczy około 200 pracowników firmy, co stanowi około 10% zatrudnionych osób. Wolontariusze realizują własne projekty wspierane przez fabrykę, oferują również m.in. pomoc dla Wałbrzyskiego Domu Małego Dziecka.
Podczas minionego weekendu w Wałbrzychu w Filharmonii Sudeckiej królowała muzyka filmowa. Rozbrzmiały światowe przeboje srebrnego ekranu, a koncert uświetnili swoją obecnością m.in. Anna Jurksztowicz, Krzesimir Dębski, Sławomir Chrzanowski, Zbigniew Zamachowski oraz Jan Walczyński.
W piątkowy wieczór w Wałbrzyskiej Filharmonii odbył się koncert Krzesimira Dębskiego pod tytułem Na dobre i na złe.
Znając program tych 3 dni, wybrałam dzisiejszy koncert.
Koncert ten rozpoczął trzydniowy festiwal Dni Muzyki Filmowej. Był to cykl koncertów prezentujących utwory z filmów, seriali i bajek wykonywanych przez Orkiestrę Symfoniczną Filharmonii Sudeckiej. Znany dyrygent zaprezentował muzykę z filmu 1920 Bitwa Warszawska Jerzego Hoffmana.
Napisałem muzykę do Bitwy Warszawskiej 1920 i właśnie fragmenty z tej muzyki tutaj zagraliśmy i to było prawykonanie światowe dwóch fragmentów, jeszcze nikt nie słyszał oprócz w kinie widzów, ale na żywo to było pierwsze wykonanie. W Wałbrzychu, dlatego, że to jest moje miasto rodzinne. Miałem naprawdę ochotę spytać publiczność, kto jest z Wałbrzycha, kto się urodził w Wałbrzychu. Na pewno byłaby to mniejszość. Wtedy bym tych, co się nie urodzili, zapytał, to co wy tu robicie? Bo przyjeżdżają, prawda, do naszego miasta i rozrabiają.
Na koncercie nie mogło również zabraknąć utworów autorstwa Krzesimira Dębskiego ze znanych polskich seriali, takich jak Na dobre i na złe, Klan, Na wspólnej lub Ranczo.
Wiem, że jest kompozytorem muzyki filmowej, może zbyt akurat tą dziedziną muzyki nie byłem zainteresowany, ale no, słyszałem, bo już byłem na dwóch koncertach. Dzisiaj jestem na drugim koncercie z udziałem tego pana, więc Krzesimira Dębskiego i no powiedzmy, nie jestem do końca zorientowany w jego twórczości, ale tym niemniej podoba mi się ta muzyka.
Gwiazdą wieczoru była również śpiewaczka Anna Jurksztowicz, która sprawiła, że w mgnieniu oka wojenny klimat wcześniejszych utworów został zastąpiony przez lekkie brzmienie jej głosu w piosenkach takich jak Mama Afryka z filmu W pustyni i w puszczy lub Urodziny autorstwa Wisławy Szymborskiej.
Podobała mi się ta muzyka, ta piosenka, która nie była uznana na liście radiowej o Afryce, Afryka Mama.
Jesteśmy tu już któryś raz na koncercie i zawsze jesteśmy bardzo ciepło przyjmowani. Jakieś takie czuję szczególne połączenie z tą publicznością. Bardzo się cieszę, że przychodzicie na nasze koncerty.
Występ utalentowanego duetu Krzesimira Dębskiego i Anny Jurksztowicz we wspaniały sposób rozpoczął tegoroczny festiwal Dni Muzyki Filmowej. Koncert cieszył się ogromnym zainteresowaniem, co było widoczne po ilości osób przybyłych i ich entuzjastycznych oklaskach po każdym wykonanym utworze.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.